Uprawiamy Zetorem dzisiaj. Będziemy uprawiać Zetorem. Się czułem, bo nie pamiętam, kiedy ja nim jeździłem. Ale jeździmy dzisiaj. Kiedyś coś było. Powiem wam, że się zajebiście jeździ. Tyle w temacie. Dobra. Trzeba... Ryje. Koła ryją. Koła ryją. No teraz wyczuć tą... O dobra, coś jest, bo zgrzytnęło lekko. No to do, do końca trzeba sprzęgło. Trzeba po prostu wyczuć skrzynię. W tym rzecz. Uprawiamy sobie. Nie podniosło się.
Normalnie idzie. Wał by się przydał. Ale nie wiem, może nami by się przejechało, potem nie wiem, zobaczymy. Zależy od sąsiada. E, jak będzie chciał. Bo tu będzie łubin czy coś tam. No, łubin chyba będzie siadał. Zetorek jest. Siła jest. Dwójka ogień jest. E, Dzisiaj akurat vlog u, u mnie na wsi, no, u mnie na wsi, no. Nie w polu czy gdzieś. Będzie tego dobrego.